Cześć, witam Was w kolejnym odcinku w serii 5 minut o. Jest to seria, w której w 5 minut, tak jak odlicza nam klepsydra, przybliżam jakiś temat i jeśli on Wam się podoba, to będziemy go rozkładać na części pierwsze i tworzyć z niego dużo większy film, w którym więcej opowiemy. A dzisiaj będę opowiadał o samotności właścicielki i właściciela firmy, o tym, jacy jesteśmy samotni. I to wrzawa często jest, jak o tym opowiadam, jacy samotni, wszędzie ludzie i tak dalej. A jednak jesteśmy samotni i o tym w to 5 minut Wam opowiem. Startujemy, czas start, klepsydra czasu leci nieubłaganie. Samotność. Samotność w biznesie, samotność w zarządzaniu firmą. Słuchajcie, ja zacząłem to zauważać po sobie i po naszych klientach doradczych już dobre kilka lat temu. Znaczy po sobie naście lat temu, po klientach doradczych od czasu, jak zacząłem z nimi pracować, współpracować, po swoich wspólnikach też. Tą samotność, która wynika z tego, że nasze życie składa się z marketingu, który robimy i musimy wyglądać dobrze, musimy pokazywać się, jak jest super, robić sobie foteczki, nie cześć. Słuchajcie, nagrywam dzisiaj film o samotności w firmie, jest tak ekstra, w ogóle pozdrawiam Was serdecznie. Potem odkładacie ten film, na Instagramie poszła taka wizja cudownego gościa ubranego w marynarkę, który <coughs> się przygotował do tego nagrywania. A później odkładamy ten telefon i przychodzi proza życia. Przychodzą takie rzeczy, których się nie pokazuje, a ich w biznesie to jest większość. Nie? Ten fame to taka fajność, to pokazywanie się, to jest fragment naszej rzeczywistości, która się składa z bardzo wielu czynności, które wcale nie są ani fajne, ani przyjemne, ani jakieś skore do pokazywania. Znaczy my nie jesteśmy skorzy do pokazywania, nie chcemy ich pokazywać z kilku ważnych powodów. Po pierwsze, wy wewnętrznie w firmie powinniście być taką niewzruszoną skałą, na którą ludzie mogą polegać. Nie? I przecież nie będziecie chodzili do waszych pracowników i płakali, jak to wam jest źle, bo oni dojdą do wniosku, że firma się nie utrzyma, że nie warto jej budować, nie warto w niej być i odejdą. I ich nie będzie. Z kontrahentami też nie będziecie opowiadać im, nie będziecie z nimi szczerze rozmawiać, że to wam nie działa, tu coś, tu jest źle, bo stwierdzą, o kurde, a to może ta współpraca z nim jest bez sensu. Przecież nie będziecie też klientom mówili, Boże, wiecie, jak u mnie to jest ciężko czasami, jak mi jest źle, no bo stwierdzą, że nie warto od was kupować. Kolejną rzeczą jest to, że w większości wypadków nie mamy odwagi w ogóle mówić zewnętrznie, na filmach, w internecie, do ludzi o tym, że coś nam nie pasuje, coś nam nie działa, bo chcemy mieć idealny wizerunek. Po prostu chcemy być tymi, którzy ogarniają. A to, że często nie ogarniamy, to No jest taka psychologiczna zasada, że inni ludzie idą za tymi, którzy wygrywają i za którymi idzie sukces. I jest to absolutnie ewolucyjnie poprawne, bo powinniśmy słuchać się tych, którzy odnoszą sukces. Zapominamy tylko o tym, że w większości wypadków, zanim dotrzemy do sukcesu, to najpierw ileś dziesiąt rzeczy wybuchnie. Nie? Nie zadziała, wybuchnie, będzie problematycznych, złych. I nie chcemy się tym chwalić. My z Maciejem, moim wspólnikiem, staramy się opowiadać o tych rzeczach, które są fajne w biznesie, ale też są niefajne w biznesie. I część osób mówi, fajnie, kurde, fajnie chłopaki opowiadają, a część nas za to nie lubi. I wręcz twierdzą, że jesteśmy luzerami. I na to się narażamy i rozumiem to, że bardzo wiele osób, które prowadzą firmy, boją się tego, bo to czasem przeszkadza. Ale to mówimy o tym działaniu firmowym. Zobaczcie, że my jesteśmy też samotni bardzo często w domu, bo nasze życie firmowe to sinusoida uczuć. I to tak, że ktoś się zwolnił, mamy bardzo poważny problem, potem ktoś podpisał nowy kontrakt i się cieszymy. Będą pieniądze, później się okazuje, że kogoś innego trzeba windykować i nie mamy kasy na podatki. I to już jest 9:00 w poniedziałek, nie? Już dotarliśmy do 9:00 rano. I jak cały dzień nam tak mija, taki troszkę wariactwa, wręcz myślimy, że mamy schizofrenię, bo raz się czujemy dobrze, raz źle i po prostu na koniec dnia o 17 albo później jesteśmy wykończeni. Wracamy do domu i nasz partner albo partnerka pytają się nas, jak było w pracy i wy tak sobie myślicie o tych wszystkich wybuchach, tych wszystkich rzeczach, którymi musieliście sobie poradzić i mówicie w porządku. Nie? No, <laughs> przecież nie będziecie w tył opowiadali tego wszystkiego, nie chcecie już tym żyć. Poza tym, no wiecie, no faceci bardzo często grają tą rolę macho, tego gościa, który zawsze ogarnia i nie rozmawiamy o tym. Kumplom też nie opowiecie. Bo wasi kumple przyjadą nowym muscle carem, pokażą się jak to, gdzie oni nie byli na wakacjach, bo chcą się pokazać. No nie pokażą wam tego, jakie rzeczy im wybuchły i jakie nie działały. Przez to wszystko jesteśmy bardzo, bardzo samotni. Nie? No, słuchajcie, to jest kanał dla właścicielek i właścicieli firm. Teraz obejrzą to wasi pracownicy i pomyślą, da, ale mój szef to jest samotny. Wczoraj był na Kanarach, potem jedzie gdzieś tam i on jest samotny. Tak, jest samotny. Jesteśmy samotni i mamy problem z tym, żeby opowiedzieć różnym ludziom o naszych wyzwaniach i to jest kłopotliwe. Nie? I na przykład jak my robimy doradztwo biznesowe, to niektóre spotkania są takie, że przez pół godziny nam ktoś opowiada o swoich rzeczach i na końcu mówi, Boże, jak dobrze, że mogłem komuś o tym opowiedzieć. Słuchajcie, temat samotności jest tematem rzeką. 5 minut minęło, klepsydra przesypała piasek. Jeśli chcecie o waszej samotności porozmawiać, zapraszam na stronę silverunicorns.pl. Tam możecie się umówić na spotkanie z Maciejem albo ze mną. Jeśli chcecie, żebym nagrał dużo dłuższy filmik o tej samotności, jak sobie z nią radzić, w ogóle w których miejscach ona się objawia i jak długofalowo doprowadza do tego, że dostaniemy po prostu zaczynamy wariować, to też dajcie znać w komentarzu i powiedzcie. Dziękuję Wam bardzo za to 5 minut ze mną, a może troszkę chwilę dłużej i do zobaczenia na kolejnych filmach na silverunicorns.pl i subskrybujmy. Cześć!